Rozmowa dnia.
Przy mikrofonie Michał Jędryka, a naszym gościem jest dziś pan Jan Szopiński, wybrany w ostatnich wyborach na posła do Sejmu z listy Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czym pan będzie chciał się zająć w Sejmie, w jakich komisjach by pan siebie widział, bo to pierwsza pana kadencja sejmowa.
Rzeczywiście moja pierwsza kadencja sejmowa. Powiem więcej, że ja do Sejmu Rzeczpospolitej kandydowałem też po raz pierwszy. Zatem debiut absolutny. Ja przez ostatnie cztery lata byłem pracownikiem Wojewódzkiego Szpitala Obserwacyjno-Zakaźnego. Jak mnie spotykali tam lekarze, jak mnie spotykał personel, to było wielkie oczekiwanie w tym, abym występował w Komisji Zdrowia. Powiem więcej, ja przez osiem lat w Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, wtedy kiedy byłem wicemarszałkiem, to odpowiadałem też za tę sferę życia w województwie kujawsko-pomorskim. W związku z tym to jest chyba naturalne, że Komisja Zdrowia to będzie ta komisja, w którym chciałbym się realizować. Drugą z komisji to będzie Komisja Samorządu Terytorialnego i Administracji. To też wynika z moich zainteresowań, bo przecież od dziewięćdziesiątego ósmego roku albo byłem wicemarszałkiem województwa, albo byłem radnym bądź województwa, bądź miasta i w związku z tym sposób funkcjonowania polskiego samorządu, jego wpływ i rola na nasze życie społeczne i publiczne musi być siłą rzeczy przedmiotem mojego zainteresowania.
A sama Lewica będzie miała jeden klub, czy klubów powstanie więcej? Bo na przykład Wiosna ma siedemnastu posłów, będzie chciała utworzyć swój?
Na dzień dzisiejszy wydaje się, że będzie to jeden wspólny klub Lewicy. Pozostaje do dyskusji, czy partia Razem będzie kołem wewnątrz czterdziestu dziewięciu posłów wybranych z listy Lewicy, czy będzie to koło, które będzie funkcjonowało obok. Natomiast jeśli idzie o kwestię dotyczącą pomiędzy Sojuszem Lewicy Demokratycznej a Wiosną, to na dzień dzisiejszy sytuacja jest taka, że organy partyjne Sojuszu Lewicy Demokratycznej wypowiedziały się w sprawie współpracy z jednej strony na forum Sejmu w jednym klubie z partią Wiosna, z drugiej strony wypowiedziały się w kwestii dotyczącej możliwości budowania wspólnych struktur na terenie całego kraju, wspólnych struktur pomiędzy Sojuszem Lewicy Demokratycznej a Wiosną. Myślę, że to jest pochodna tego, czego oczekiwali od nas wyborcy, bo wyborcy dali Sojuszowi Lewicy w wyborach do Sejmu pewien, pewien bonus. Ten bonus polegał na tym, że Poszliśmy razem do wyborów i w związku z powyższym ten bonus polegał na, na tym, że wyborcy docenili to i, i, i zagłosowali więcej niż się wydawało, poparli lewicę w tych wyborach do Sejmu.
Tak, wyborcy docenili, ale właściwie jaki element spaja tę układankę Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Wiosny i Partii Razem? Bo każda, każda z tych ugrupowań jednak ma inne chyba priorytety, inną historię, inne, inne też właściwie pozycje programowe.
Zgoda. Być może tak to z zewnątrz można oceniać. Natomiast niewątpliwie te partie, idąc do wyborów, do wszystkich wyborów reprezentowały ideę lewicy, ideę świeckiego państwa, ideę praw kobiet, ideę polityki społecznej i w mniejszym lub większym stopniu. I w związku z powyższym to była taka, był wspólny program, wspólny program, który razem przecież w kampanii wyborczej te trzy ugrupowania prezentowały pod wspólnym szyldem Sojusz Lewicy Demokratycznej Lewica i na dzień dzisiejszy to wszystko zostanie przetransponowane na działalność poselską, bliższą, dalszą. Cztery lata przed nami, w związku z powyższym nie wszystko należy od razu z tego programu realizować, niemniej należy być konsekwentnym, bo wyborcy cenią bardzo jakby konsekwencje do tego, aby programy nie były tylko programami, które są pisane na wybory, ale były potem realizowane i prezentowane w Sejmie. Stąd też do Sejmu musi na pewno trafić większość tych spraw opisana jako projekty ustaw.
No właśnie, ale ta konsekwencja ma polegać na tym, że y, będzie y, Lewica postrzegana jako to ugrupowanie, które y, chce pewnej redystrybucji dochodu narodowego, tak jak tradycyjnie lewicę postrzegano, czy raczej pewnego liberalizmu obyczajowego i y, społecznego?
Dzisiaj e, oczekiwanie było takie i to oczekiwanie zostanie spełnione, aby lewica w Sejmie po raz wtóry się nie podzieliła. I ja mówię tutaj, że lewica się nie podzieli, że Sojusz Lewicy będzie występował razem z Wiosną. Natomiast kwestie dotyczące programowe, co w pierwszym etapie, co w drugim etapie, jakie są oczekiwania wyborców, to rzeczywiście te oczekiwania były zarówno w sferze dotyczącej światopoglądowej, jak i w sferze społecznej, jak i w sferze gospodarczej. Od tego nie uciekniemy. Ale od tego jest tych czterdziestu dziewięciu posłów, który ka- każdy z nich, tak jak ja, reprezentuje różnego typu doświadczenia, różnego typu wykształcenie, różnego typu drogę życiową i wszystko to będziemy realizować.
Wróćmy do spraw lokalnych, bydgoskich. Pan jest działaczem społecznym znanym w Bydgoszczy. Jak pan sądzi, co ze spraw bydgoskich będzie pan mógł przeforsować na forum Sejmu i jakie sprawy są najistotniejsze dla tej społeczności, w którą pan, z której pan tutaj wyrósł?
Ja myślę, że tu w tej sferze nie ma żadnych wątpliwości, że najważniejsze dla rozwoju regionu kujawsko-pomorskiego, dla rozwoju okręgu numer cztery, który razem reprezentowaliśmy, to jest kwestia transportu. To jest kwestia dotycząca budowy obwodnic miast, które z jednej strony były zapowiedziane przez rząd w kampanii wyborczej, z drugiej strony są oczekiwania wyborców w sprawie Strzelna, Sępólna, Tucholi. No i powiedziałbym, nie chciałbym do tego wracać, bo państwo codziennie prezentują z drogi S dziesięć tak smutne i przykre informacje, że ta sprawa, no powiedziałbym, musi łączyć wszystkich, ona nie może czekać. To jest pierwsza kwestia, którą powinniśmy wszyscy posłowie z, nie tylko z okręgu numer cztery, ale również z okręgu toruńsko-włocławskiego usiąść razem i, i zastanowić się, z kim wtedy, kiedy będzie powołany rząd, od razu o tym rozmawiać.
No właśnie, czy jest możliwe takie konstruktywne porozumienie ponad podziałami w tych sprawach transportowych?
Panie redaktorze, zawsze istniały różnego typu grupy posłów w Sejmie, bo czy grupa posłów z województwa wielkopolskiego, u nas też istniał bydgoski zespół parlamentarny i ja myślę, że wtedy, kiedy może dzielić nas kwestia dotycząca światopoglądu, to na pewno nie może nas dzielić kwestia dotycząca spraw, które trzeba podjąć, a które ludzie mówili, nie, nieważne, czy to był ktoś z prawicy, ze środka, czy z lewicy, tak jak droga S dziesięć, że, że musicie to, musicie to, bo każdemu to mówiono, że musicie to realizować. Takich spraw będzie więcej, trzeba usiąść na pierwszym spotkaniu i sobie określić listę rankingową, bo przecież potem będą ludzie nas z tego wzajemnie oceniali.
To ja jeszcze zapytam o Bydgoską Radę Miasta, w, w której pan też przez kilka kadencji był, bo na przykład w Toruniu powstał taki model, że w kluczowych sprawach zrobiono porozumienie ponad podziałami, w którym jest i Platforma Obywatelska, i Prawo i Sprawiedliwość. Czy coś takiego nie byłoby możliwe również w Bydgoszczy?
Ja z obecnego mojego punktu widzenia nie chciałbym się wypowiadać, co bydgoscy radni powinni zrobić, bo zawsze, jak pan wie, panie redaktorze, wypowiadałem się w, na poziomie takim, w którym miałem określoną wiedzę. Na dzień dzisiejszy mam tę wiedzę, bo obserwuję oczywiście sytuację.
Natomiast czy jest to możliwe? Pewnie jest to możliwe. Powiem więcej.
A czy jest pożądane?
Po, powiem więcej, właśnie do tego jakbym dążył, że prezydent jest człowiekiem otwartym. Zapraszał na spotkania zarówno parlamentarzystów lewicy, jak i prawicy. Zapraszał też na spotkania przewodniczących klubu i myślę, że to będzie ten poziom, aby wzajemnie wydyskutować sobie, bo to nie jest tak, żeby w Warszawie prezentować jakieś sprawy, nie mając poparcia ze strony Rady tutaj. I to byłby ten poziom, w którym wzajemnie byłaby możliwość dyskusji, debaty, uzgodnienia wspólnych stanowisk, tak aby ten, powiedziałbym, nasz pociąg jechał w jedną stronę.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu, a naszym gościem był,
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
a naszym gościem był pan poseł elekt Jan Szopiński, wybrany z listy Lewicy.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Polskie Radio P I K.